Ej, właśnie, właśnie, jeszcze jedna sprawa. Siema ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze. Ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Oglądaliście Wiedźmina, nie? To nie jest spoiler, ginie na końcu. Grałem może trochę w grę, nie czytałem w ogóle książki, troszkę oglądałem tego serialu polskiego. Takie śmieszne bardziej sceny, na przykład ta ze smokiem najbardziej popularna. Teraz zacząłem serial oglądać i coś się okazało, kurczę, serial mnie wciągnął, ale zaczynam tak, kurczę, Wiedźmin, dawaj, obejrzymy sobie. W dniu premiery mówiłem, że ej, widzieliście tego Wiedźmina, masakra, w ogóle totalna, bo specjalnie tak hejtowałem, ponieważ większość ludzi by tak mówiła, ale z racji tego, że ja to powiedziałem, to inni już nie będą tak mówić, tak że będą uważać, że jest spoko. Gdzie ja uważam, że jest spoko, ale szału nie robi. Zacząłem oglądać pierwszy odcinek i tak spoko. Każdy chwali styl walki, że jest kozak. Ja obejrzałem cały sezon i mam wrażenie, że tylko do połowy były kozackie sceny z walk, a później były dosyć takie standardowe. Jeżeli chodzi o bohaterów, w ogóle ich nie kojarzę, nie wiem, kto to jest, nie wiem, po co oni są, ale spoko. Ja to jestem taki spoko gościu, który powinien dać jakąkolwiek opinię o tym serialu, ponieważ nie grałem, nie czytałem książki, nic związanego z Wiedźminem. Też grałem, ale to były takie grosze, dosłownie grosze. Że jak miałem pierwszego bossa i nie mogłem go zabić, to po prostu usunąłem grę i w ogóle nie ciągnie mnie, żeby wrócić z powrotem. Ale jeżeli chodzi o serial, od 1 do 10 to daję takie 5. Takie 5, takie pośrodku, czyli tak spoko, czyli takie spoko. Dałbym może więcej, gdyby te potwory były jakoś inaczej zrobione, bo mam wrażenie, że to są stroje, a nie wygenerowane komputerowo. Według mnie to powinny być stroje i wygenerowane komputerowo. Tylko o czym ty mówisz? Tak, zdecydowanie tak. W grze jak oglądałem różne zwiastuny, były lepsze potwory. Mało tego, z zwiastuna Wiedźmina 1, tak? To jest Wiedźminie? Tak, zwiastun Wiedźmin 1, gdzie jest ten potwór. Nie wiem, jak on się nazywa. Taka niby księżniczka, co zamieniła się w potwora z 2000, z 1700 któregoś tam roku, nie żartuję. Zwiastun pierwszego Wiedźmina, gdzie jest ta walka, jest dużo lepsza niż na przykład w serialu. I w sumie potwór też. No to już nie przesadzajmy. Ale nie, jedynie co mi się nie podoba w tym filmie, to faktycznie potwory. Zostały spoko, spoko, naprawdę spoko. Oglądałem ciekawostek na temat Wiedźmina i wiem, że te rysy, te szramy, te skaryfikacje, które ma na twarzy, są w grze, a w książce nie. Natomiast ja bym wolał, żeby w serialu one były, bo nadają charakter tej postaci. Nie, nieprawda, tak, prawda. No i tyle, jeżeli chodzi o aktor, to podobny, a w sumie do czego podobny, no? Podobny. Właśnie najlepsza jest taka opinia gościa, który się w ogóle na tym nie zna i tak coś o tym powie. Nie, taka opinia jest najgorsza. To chyba tyle na temat Wiedźmina. Na ostatnim odcinku mi się przyznęło. Geralt spotkał Triss? Triss? Chyba. Serial skończył się słowami: przeznaczenie zawsze się odnajdzie. Dzięki, że mogłem się wygadać. Dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już w poniedziałek, jak zwykle o tej samej porze o 18. Był z wami Aduś. Trzymajcie się i cześć. Siema.